Najświętsze Serce Pana Jezusa, przyjdź królestwo Twoje przez niepokalane serce Maryi. Taki słowa ja na wczesnych kiedy był w seminarii i na przechadzce zachodził do katedralnego soboru w Tarnowi i tam parafiany, pani Władzia, modlili Jana na picia każdą i dziesiątki, tak piszli, i sava odciśnięty na siłę duchu piszli o Jezusie, o Jezusie, takoż powtarzały te słowa: „Najświętsze serce Pana Jezusa, przyjdź królestwo twoje przez niepokalane serce Maryi”. Bo faktycznie, <coughs> ci serca je zjednane. i tak jak świętujemy uroczyściść światowo e, serca Jezusa czerwni. Zaraz na drugi dzień tej piątnicy na drugi dzień w sobotę zawsze jest pomen serca Marii. I tak jak my dajemy cześć i szanę, cześć na najświętszym sercu, a szanę przededoi dziewi Marii serci, tak i można skazać, no, na żal także i wiczkodowuje mu y, tym sercem y, w każdą pierwszą piątnicę i pierwszą sobotę. W naszą katedralnym Soborie w każdą seretuję tu jest do, do Materii Bożej Łaskawej i tam także <kluzni> prosimy za tych, jaki odmawiają Ci czci i miłości. Matrii Bożej. I dlatego my takoż zbieramy się tutaj, tak jak ojciec e, Igor powiedział, no, jest sezon, mamy e, z, e, z trawnia do żołdnia, e, zbieramy się, żeby tutaj modlić się na rozdziale, buty być e, Marii, jaka w Fatimie rozkazywała, żeby modlić się na rozdziale za ryszników, a toż i zbratać się w pierwszej soboty miesiąca, żeby takóż i wytschodowaty te rany, jakie jakie ludzie robią jej sercu. A co te ci ludzie robią tym sercom? możemy tak już też, co i w starym proceje, i w nowym zawidzie proceje, takoz w historii cerkwi proceje, no bo <klimy> prorok Baruch każe yy, protesto yy, tej wybranej narod zabuw, yy, zabuw pro swojego Bocha pro swojego z pasytyla można tak wskazać że no i one zaczęły czyny te pochano, się od Boga, odwracają się do tych różnych bogów tam e, tych narodów, jakie e, żydów na wkolo. No i tam też pokładali swoją nadzieję. A od nadzieja jest w Boże, w odnym Bogu, jakim jest to Jahwe, jakim jest to, jaki stał się Jezus Chrystus. I takoż kiedy patrzymy na historię cerkwi, także i na nasze środowisko, że w to takoż trzeba nam odszkodować za te różne grzechy i tę bajdużność. Tak wczoraj zrobił Boże ciało w Lwowie. Pieszczo z prestiżowymi darami do, do chorych. Zawsze tam pan Andrzej wozy mnie, ale, ale coś tam poplutało się. I ja tak mówię, a idę piszkom I tak na początek zielono do pani Anieli, i після tego na w Majdanu, No to tam troszkę trzeba iść, ale tak i idę sobie z tym Jezusem, bo że zrobił, nie można chodzić, to ja poszłam. No to idę tak jak w w komzie, w stule, z, z bursą na szyi, z, z biuretem na głowie, i tak idą i, i, i uśmiechają się, jak zawsze. I jaka jest reakcja tych ludzi, jakich ja, ja no i skażę tak jak ja wertawsia ja, Wit, pani Antoniny że sam z roli w majdanu to było tak że schodząc tutaj na zaraz je, ten skwer Lema i, i jakiś dwóch starszych ludzi dwóch takich idący tak, gdzieś tak de na jakieś, jakieś kamienice z drugiej strony i tak i tak 90% w ateistów że w Szwecji w Danii gdzieś innej tak coś tak do mnie troszkę tak że taki i i coś tam karzysz, jakiś opium dla ludu. No i ja tak pomyślałem sobie, że faktycznie tam 90%, 90 tych ludzi, jakich ja zaznaczyłem, przeciwko tej drodze, no to faktycznie nie uwagę. uwagi. No, jak ja byłem na przykład na, tylko w sutannie, tylko w jakimś jakieś palpo, mał, ale no, tak było odjaśnione, jak świadczonych. I mało kto zwracał uwagę kto tam tylko skinuł ją ktoś tam skazał, dwie chyba, jakieś ludy już skazały no, sławę Jezusa Chrystusa. I skażą tak jak we bez Jezusa, że to został nawet mera, lwowa, jaki skinuł holowo, Ale to też robił ich rozwiznawny. Yeah? Ale tak, wertając się do naszych rozdumów, Dzisiaj też jest duże baha do z tym do tych duchownych spraw, do, do Boga. I tak czasem faktycznie yy, Trzeba na mojej ja tak czasem nerwuję się, ja tak minaują tych różnych tych, tych wojn w naszych i takor żwone, tak na serio te dużo tak minaują i każą tak, tak, a zaraz będą kazać im molictwa za nas, molictwa za nas, prokrem głowu, pro, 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 e, pro zakończenia wina, jeszcze wszyscy wronuli z do domi WOk ok swoich, bo tak tak pochamuje, no to, no to molimość. To, to no jakoś tutaj przeżywajmy oczu naszówiru, ale ochrystyły nas I, i my wzięły werbyczku tak jak, jak na Legionie Marii na przykład my takoż tam apostolskое hodzie, jest, zdają ci te werbiczki, takoż przez tam na front werbiczki i czasem tak jak de jaki kazesz, że na, na tym czymu ty, ty, ta werbiczka jakoś tak, szop, szop, no, na, na, na wbywać ludzi, ale żeby no, faktycznie może te siebie, ale tak traktuje czasem jak taki, taki amulet, e, niż e, tutaj faktycznie zrobić miejsce w sercu swojemu dla Boga, żeby faktycznie dawać świadectwo swojej wiry, nie tylko strachu przed e, naslitkami winy, ale także no, nie strach ale nadia i uwiera do Boga. i tomu ja tak tak mało czego jest, yy, tomu trzeba nam yy, tut, wiczkodować, wiczkodowować, yy, ciemu ciemu sercu preswatoj Dwie Maryi, na porocznym sercu Marii, tak po prostu sercu Jezusa za ciu dużyść za te rany jakie jakie zadajemo. <kuh> I tak jeszcze taka dumka z tego swobodniejszych sjud... sjudnichśnich... sjudnich liturgii słowa. E... Tutaj było skazano: w Alleluja dla chosowennej Ojcze, hospody zemli i neva, bo witry w tajemnicy zarstwa nie mowlęta". I co jest Mateja, a my słyszeliśmy Ewangelię Witold Luky, jakie tam takoż je takie słowa. I dużo ciekawe jeszcze w tej starej liturgii. Jest i taki sobotni, jest pomnik św. Franciszka i je ewangelia, prawie ta sama, tylko z materii. I tam też są te słowa, jaki, no, to jest sobota 26 tygodnia zwyczajnego A tak stało się, że także i my możemy o św. Franciszku powiedzieć z tymi słowami, jakie, jakie Bóg zakrył przed mudrymi przed e, tymi wielkimi e, swoje, swojej Ewangelia, a otworzył dla tych pokornych, tych małych, jak św. Franciszek. I każdy, kto ma takie serce pokorne, serce słuchniane, łagodne, no, on e, może bahato przed Bogiem. Także w tej modlitwie, w tym e, odszkodowaniu, e, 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 takoż możemy bahato Тому стараємося брати приклад тих, з тих святих, яким які часом були і мудрими, великими, але вбогими духом. І тому, тому також це є для нас таке, таке завдання, щоб, щоб ми ставали тими вбогими духом. Навіть може Бог дає нам різні таланти. tutaj z nas. Ale no, trzeba zawsze pamiętać, to, że przed Bogiem my, my je prachom, Ale z Bogiem my możemy wszystko. Dlatego, chaj Bóg poczuje naszą modlitwę z Chodź, chaj widkryje nasze serce na swoją blagodarczość. My mają czyste, czyste serce. Wydawałeś to serce w modlitwie Bogowi. Jaki będzie no, przyjmować te nasze modlitwy z tego czystego serca. I to będzie takim balsamem na jego serce i serce jego preczystoj materii Amen. Bóg